W zeszłym roku pokazaliśmy coś, co było zdecydowanie bardziej tożsame z moim malarstwem. W tym roku coś, co jest zdecydowanie bardziej tożsame z moim kształceniem.
Dwie różne kolekcje. Dziś pomówimy szczególnie o tej, która jest za nami. Są to Twoje nowości z Twoim rysem artystycznym, ale że możemy cieszyć się nimi w domu.
Możemy się cieszyć w domu i to na pewno nie będzie w domu dominantą, tylko tłem, w którym będziemy się dobrze czuli. I to jest tak naprawdę wyjście od tego architekta, artysty w stronę architekta, który dostaje ode mnie ten plecak z narzędziami do zabawy.
I nie może nic popsuć, to podkreślmy.
E, nie może, bo się nie da.
Mamy też drugą kolekcję, nieco bardziej intymną.
Intymną, bo mówimy o czymś, co ma nas w domu wyciszyć. Tak była mierzona przeze mnie. White noise jest białym szumem, oczywiście, który ma za zadanie wprowadzić nas w atmosferę domu po przyjściu z tego, co wokół nas się dzieje w dzisiejszych czasach.